Szymon, ale super. Nie wiedziałem, że będzie teraz skręcał. No piękne widoki.
Ale nie da się pomylić krajobrazu Polski i Anglii.
Nie.
Zupełnie inaczej.
No. Dlatego, że my mamy lasy. A.
Właśnie w Polsce jest dużo lasów.
No, trzydzieści osiem procent. Jakoś tak. Na szczęście tam, gdzie mieszkam, też są lasy. Parę takich miejsc, do których mogę pojechać skuterem i pochodzić po lesie. Nie wszystko im się udało wyciąć. No bo lasy były wycinane na budowę, pod budowę statków i z powodu rewolucji agrarnej i przemysłowej.
A w Polsce nie były wycinane lasy.
Były, ale nie w takim pewnie tempie. Kiedyś czytałem ze źródeł historycznych, że tysiąc lat temu to cała Polska była pokryta lasami.
Teraz właśnie jak byłam, to zauważyłam właśnie, że, że z pociągu zupełnie inny widok jest.
Tak?
No, że jak są tory w Polsce, to są momenty, że jest mnóstwo trawy na torach rośnie, a tu nie, nie zauważysz nigdzie.
No. No. No, rzeczywiście wiem, o co pani chodzi. No, oni tu...
I, i lasów, i mnóstwo lasów tam blisko torów, a, a tu nie, nie widzę.
No niestety, tak jak mówiłem, wszystko...
Ale, ale tu jak, nie wiem, jak pan będzie jechał pociągiem, to pan zobaczy konie pasące się na...
No. No. Tak?
No, zawsze gdzieś tam będzie łąka, łąka i konie, a tu nie, w Polsce nie ma nic.
To znaczy zauważyłem.
Choćby, choćby nie wiem co było, nie zobaczy koni pasących się.
Może zależy jaki region Polski, bo Polska jest duża. Na Suwalszczyźnie pewnie można byłoby takie widoki zobaczyć. I na północy Polski za to mamy dużo jezior. A oni nie mają tyle jezior, chociaż e, Lake District ma jeziora i Szkocja. Muszę kiedyś do Szkocji pojechać. Może jak będę miał czas nad jezioro Loch Ness. Rzeki mają czyste. Tam gdzie mieszkam, to pojecha, pojechałem nad jedno miejsce, gdzie płynie rzeka Foi i rzeka Camel i te rzeki są tak czyste, że w nich ryby pływają. Ciekawe, znowu skręca, ale jazda.